Witam serdecznie. Chciałbym zaprezentować układ zabezpieczający do auta. Układ wykonany z konkretną zasadą działania na zamówienie. Zadaniem układu jest odcięcie na przykład pompy paliwowej. Oczywiście osoby uprawnione wiedzą, jak to aktywować. Za chwileczkę wszystko wytłumaczę. U góry dla prezentacji mam dwa kierunki, czyli kierunkowskazy na przykład samochodowe imitujące. Przełącznik. Po załączeniu w dwójce mamy zapłon, czyli przekręcenie kluczyka w miejsce uruchomionego zapłonu. <clears throat> Ukryty gdzieś tam przycisk lub możliwość podłączenia do jakiegoś z włączników przycisków na desce rozdzielczej lub ukrytego kontaktronu aktywowanego za pomocą magnesu. Przekaźnik do kierunkowskazów, przekaźnik odłączający pompę paliwową. Może zaprezentuję poprawną zasadę uruchomienia. Stacyjka przekręcona, zapłon załączony i aktywuję przyciskiem. Mamy sygnał dźwiękowy, układ został uzbrojony i nie jest aktywny. Kontrolka koloru zielonego, która się świeci w tym momencie po sygnale dźwiękowym, który sygnalizuje załączenie chwilowe przycisku, nie załącza przekaźnika oraz kierunkowskazów. Układ działa poprawnie. Rozłączę zapłon. Ponownie wykonam tę samą czynność, tyle że nie aktywuję już ukrytym przyciskiem. Zapłon. Został załączony przekaźnik, który odcina nam pompę paliwową. Widać tu załączona dioda koloru zielonego. <clears throat> Oraz zostały załączone kierunkowskazy. Kierunkowskazy działają do momentu upłynięcia określonego czasu. Wyłączenie zapłonu absolutnie nic nie daje. Opcjonalnie możemy schować gdzieś przycisk, przełącznik, włącznik odcinający zasilanie dla układu, który zresetuje układ.
Za chwileczkę będzie mignięcie jeszcze kierunkowskazami. Po tym manewrze ponownie możemy załączyć zapłon i aktywować układ. <clears throat> Jeżeli tego nie dokonamy, kierunkowskazy ponownie zostaną załączone. Zapłon wyłączony. Uruchamiam zapłon i aktywuję ukrytym przyciskiem. To jest cała filozofia. Brak jakichkolwiek przycisków ukrytych i tak dalej, i tak dalej, żeby to dezaktywować. Jak stacyjką włącz, wyłącz, włącz, wyłącz, jak mam w innym układzie. Ten układ jest zdecydowanie prostszy. Ma pewien własny mechanizm działania.
Your time when
Zapłon wyłączony.
you make it
Załączam i aktywuję ukrytym przyciskiem. W określonym czasie oczywiście. Jeżeli w określonym czasie nie zostanie to dokonane, zostanie odcięta pompa oraz zostaną załączone kierunkowskazy. Zapłon załączony, nie będę aktywował. I w tym momencie mamy awaryjne. Jeżeli ktoś w praktyce będzie próbował obejść to i doprowadzi do zasilania do instalacji elektrycznej, czyli zapłonu, będzie chciał obejść pompę, a nie będzie znał miejsca ukrytego przycisku, to cyklicznie będą załączane kierunkowskazy. <clears throat> Może za chwileczkę to zaprezentuję. Pozostawiam załączony zapłon, symulujący gdzieś tam wpięcie się i dołączenie obejścia zasilania. Oczywiście nadal, jak widać, dioda koloru zielonego się świeci. Odłączona jest pompa paliwowa. Jeżeli ktoś zrobi w to miejsce obejście i pompę uruchomi, to mimo wszystko nadal będą załączały się kierunkowskazy sygnalizujące, że coś jest nie tak. Oczywiście zainteresuje to sąsiadów, czy ludzi przechodzących, czy nawet panów w mundurach.
Am I dreaming? Will I ever find you now?
I walk in circles, but I'll never figure out.
Ja może odłączę zasilanie, uruchomię i jeszcze raz.
To you.
Zapłon i ukryty przycisk. I to wszystko. I układ działa poprawnie. Odłączenie pompy jest na załączonym przekaźniku, więc podczas spoczynku poprawnej pracy przekaźniki są rozłączone, wyłączone i obieg jest zamknięty dla pompy. Odłączenie zapłonu, jeśli jest taka potrzeba, wyłączamy ponownie i ukryty przycisk. Tak by to wyglądało. Zapraszam na moją stronę internetową www.imex.elektroda.eu/galeria. Podam telefon kontaktowy do siebie 502 812 675. Mam na imię Grzesiek. Masz pomysł na inne wykonanie niniejszego układu? Dzwoń, mailuj, może wykonam go dla siebie. Pozdrawiam, Grzesiek.